W czwartek dwudziestego piątego września Dzierżoniów oficjalnie zainaugurował Senioralia, święto lokalnej społeczności seniorów. Na rynku w Dzierżoniowie zgromadziła się liczna publiczność, aby wspólnie celebrować początek kilkudniowego wydarzenia. Kulminacyjnym i najbardziej widowiskowym punktem rozpoczęcia był uroczysty polonez zatańczony przez seniorów. Ten tradycyjny taniec, wykonany z energią i dostojnością, stał się symbolem aktywności i radości życia, jaką czerpią dzierżoniowscy seniorzy. Inauguracja Senioraliów zapowiada tydzień pełen atrakcji, spotkań i integracji.
Dzisiaj zaczynamy senioralia dzierżoniowskie. Co prawda pogoda nam nie dopisała. Jednak zaczynamy klasycznie od poloneza na rynku. Wpisał się on już w stały harmonogram organizacji senioraliów. Kolejnym elementem jest cykl wykładów dla seniorów pod hasłem Bezpieczni seniorzy, świadomi seniorzy oraz koncerty i na wszystko jest wstęp wolny, zapraszamy serdecznie. Wszystkie pozostałe atrakcje, które organizujemy, organizować będziemy w Centrum Seniora, ulica Świdnicka trzydzieści pięć. Wstęp jest całkowicie bezpłatny.
Od kilku lat organizowane są w Dzierżoniowie senioralia dla naszych seniorów, gdzie w trzydziestotysięcznym mieście jedna trzecia stanowią seniorzy, kobiety, mężczyźni. I organizujemy senioralia, czyli takie wydarzenie, które rozpoczynamy dzisiaj polonezem, tradycyjnym polskim polonezem. Seniorzy to jest wspaniała grupa naszych mieszkańców, niesamowitą energią, którzy inspirują nas do wielu działań, bo przecież przy burmistrzu działa Rada Seniorów, ciało doradcze. Co chwilę przychodzą z nowymi pomysłami, także poprzez czy Centrum Seniora, czy Klub Seniora, czy poprzez stowarzyszenia senioralne, przy współudziale O S I R-u, D O K u organizujemy różne ciekawe wydarzenia, zarówno kulturalne, edukacyjne, wykłady. Tych inicjatyw jest bardzo dużo. Oczywiście potrzeb pewnie jest jeszcze więcej. Zastanawiamy się nad szeregiem wachlarzu usług społecznych dla seniorów, począwszy od tych osób, które są uwięzieni troszkę w domach, bo nie mogą wychodzić, bo są chorzy. To tutaj czy usługi opiekuńcze, usługi w sąsiedztwie. O tych seniorach również myślimy. Dlatego jest to takie istotne. Dodam jeszcze, że w przyszłym roku rozpoczynamy budowę budynku dla seniorów w formule T B S-u. To będzie dwadzieścia cztery mieszkania, gdzie seniorzy właśnie będą mogli tam zamieszkać. Ci zwłaszcza, którzy mieszkają w takich miejscach, gdzie nie mają dostępu do windy. Odbywały się też takie konsultacje. Natomiast dzisiaj, dzisiaj to zabawa, dzisiaj wypoczynek, uśmiech i wierzę, że seniorzy będą do późnych godzin wieczornych bawić się na Osirze, bo tam przenieśliśmy ze względu na pogodę dalszą część tego dzisiejszego spotkania. Ale oczywiście senioralia to nie tylko dzisiejszy dzień, to kolejne Dni, bo to wykłady, to warsztaty i szereg różnych spotkań właśnie zgodnych z oczekiwaniami seniorów. A my, my dzisiaj, którzy jeszcze nie jesteśmy w tej grupie senioralnej, czerpiemy od nich siłę, energię, uśmiech i takie pozytywne podejście do życia. Ja ilekroć spotykam się, czy to przy tanecznych czwartkach, czy kiedy jestem w Centrum Seniora, czy ostatnio była parada kapeluszy, patrząc na seniorów uśmiechniętych, z taką radością, od razu uśmiech pojawia się na mojej twarzy.
Senioralia to chyba jedna z najmilszych imprez, które organizujemy. Mało tego, chyba najbardziej kolorowa, najbardziej wdzięczna i jak sprzedajemy bilety, one się systematycznie rozchodzą na pniu. Bardzo serdecznie dziękuję szkołom, które tak licznie przyszły dzisiaj pomóc nam odtańczyć poloneza. To też jest dla seniorów bardzo istotne, żeby integrować się międzypokoleniowo.